Bardzo często pojawiają się pytania o słowa würde, hätte i wäre. Po co są nam te słowa, co one w ogóle znaczą i jak używać ich poprawnie? O tym powiemy sobie w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Jeśli chcielibyśmy po niemiecku pogdybać, czyli użyć odpowiednika polskiego słowa byśmy, byś i tak dalej, najczęściej użyjemy słowa würden. Na przykład ich würde für dich alles machen, czyli ja bym, ich würde für dich, dla ciebie alles machen, wszystko zrobił. Ja bym dla ciebie wszystko zrobił. Ich würde für dich alles machen. Albo jak ktoś zachęca nas, żebyśmy poszli z nim na imprezę, a my nie mamy czasu, możemy powiedzieć ich würde gerne mitkommen, czyli chętnie bym poszedł. Ich würde, ja bym gerne mitkommen, chętnie bym z tobą poszedł, aber ich habe keine Zeit, ale nie mam czasu. Naszego słówka würden, czyli tej formy byś, bym, byśmy, używamy też bardzo często, żeby uczynić naszą prośbę uprzejmiejszą. Na przykład, zobaczcie, jak inaczej brzmiałoby zdanie helfen Sie mir, pomoże pan mi, helfen Sie mir, od zdania würden Sie mir helfen, czy by pan mi pomógł, würden Sie mir helfen. Podobnie jak inny wydźwięk miałoby zdanie gibst du mir Pfeffer, czyli dasz mi pieprz, gibst du mir Pfeffer, od zdania würdest du mir Pfeffer geben, czyli dałbyś mi pieprz, würdest du mir Pfeffer geben. Podobnie pytanie gehst du mit mir ins Café, pójdziesz ze mną do kawiarni, gehst du mit mir ins Café, jest zdecydowanie mniej uprzejme niż pytanie würdest du mit mir ins Café gehen, poszłabyś ze mną do kawiarni. Ponadto würden, podobnie zresztą jak polskiego by, używamy do tego, żeby komuś poradzić. Bardzo często w takich sytuacjach użyjemy jeszcze zwrotu an deiner Stelle, czyli na twoim miejscu. An deiner Stelle. Na przykład an deiner Stelle würde ich Deutsch lernen. Na twoim miejscu bym się niemieckiego nauczył. An deiner Stelle würde ich bym Deutsch lernen, niemieckiego się nauczył. An deiner Stelle würde ich Deutsch lernen. Słowo würden odmieniamy oczywiście po niemiecku przez osoby, czyli mówimy ich würde, ja bym, du würdest, ty byś, er, sie, es würde, czyli on, ona, ono by, wir würden, my byśmy, ihr würdet, wy byście i sie würden, czyli pan by, pani by lub oni by. Podsumowując więc, słowo würden jest odpowiednikiem polskiego by i słowo to łączymy z różnymi czasownikami. Ich würde sagen, ja bym powiedział, ich würde sagen, ich würde fragen, ja bym zapytał, ich würde fragen i ich würde mich freuen, ja bym się cieszył, ich würde mich freuen. Od tej reguły jest jednak kilka wyjątków. Wszystkich wymieniać tutaj nie będę, ale zajmiemy się dwoma bardzo często używanymi. Mowa tutaj o słowach sein, czyli być, i haben, czyli mieć. Żeby powiedzieć po niemiecku ja bym był lub ja bym miał, można oczywiście użyć würden i powiedzieć ich würde sein, ja bym był, albo ich würde haben, ja bym miał. Zdecydowanie częściej jednak Niemcy w tego typu wyrażeniach zamiast słowa würden użyją odpowiednio odmienionego słowa sein i odpowiednio odmienionego słowa haben, czyli odpowiednio wären i hätten. Natomiast jeżeli Niemcy chcą powiedzieć ja bym był, to zamiast ich würde haben powiedzą raczej ich hätte. Zobaczmy to na przykładach. Wenn ich mehr Zeit hätte, wäre ich glücklich, czyli gdybym miał więcej czasu, byłbym szczęśliwy. Wenn ich mehr Zeit hätte, czyli gdybym miał, wäre ich glücklich, byłbym szczęśliwy. Albo wenn ich reich wäre, hätte ich eine Insel, czyli gdybym był bogaty, wenn ich reich wäre, hätte ich, miałbym eine Insel, miałbym wyspę. I tych naszych form wären i hätten, podobnie zresztą jak wcześniej z würden, użyjemy do tego, żeby uczynić naszą wypowiedź uprzejmiejszą. Na przykład hättest du Lust ins Kino zu gehen, czyli miałabyś ochotę, hättest du Lust ins Kino zu gehen, miałabyś ochotę iść do kina. Albo wenn Sie so freundlich wären, czyli gdyby był pan tak uprzejmy, wenn Sie so freundlich wären. Słowa wären i hätten odmieniamy oczywiście przez osoby, czyli powiemy ich wäre, ja byłbym, du wärest, ty byłbyś, er, sie, es wäre, on, ona, ono byłoby, wir wären, my bylibyśmy, ihr wäret, wy bylibyście i sie wären, czyli pan, pani by była albo oni by byli. I podobnie będzie z hätten, ich hätte, ja miałbym, du hättest, ty miałbyś, er, sie, es hätte, on, ona, ono miałoby, wir hätten, my mielibyśmy, ihr hättet, wy mielibyście i sie Hätten, czyli pan, pani miałaby albo oni mieliby. W porządku, kochani, czas na zadanie i na popraktykowanie tego, czego się nauczyliśmy. Biorąc pod uwagę to, co powiedzieliśmy sobie o słowach würden, wären i hätten, którego z tych słów użylibyście w zdaniu miałabyś dzisiaj czas dla mnie, czyli mm, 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 heute Zeit für mich, miałabyś dzisiaj czas dla mnie, mm, mm, heute Zeit für mich. Wasze odpowiedzi zapiszcie w komentarzach i zajrzyjcie w piątek na nasze social media, bo podamy tam poprawną odpowiedź. Dzisiaj omówiliśmy sobie słowa würden, wären i hätten. Würden używamy, kiedy gdybamy lub kiedy chcemy uczynić naszą wypowiedź uprzejmiejszą. Ich würde gehen, ja bym poszedł, würdest du mir helfen, czy byś mi pomogła. W przypadku niektórych słów zamiast formy złożonej z würden używamy odpowiednio odmienionego czasownika. Żeby powiedzieć ja bym był, zamiast więc ich würde sein, powiemy raczej ich wäre, natomiast żeby powiedzieć ja bym miał, zamiast ich würde haben, użyjemy raczej ich hätte. Już za chwilę cytat ze słówkiem odcinka. Jeśli to nagranie było dla Ciebie pomocne, daj łapkę w górę, zasubskrybuj i kliknij w dzwoneczek. Dzięki temu nie ominie Ciebie żaden nowy odcinek. Podobają Ci się nasze lekcje niemieckiego i chcesz pomóc nam się rozwijać, udostępnij to nagranie. A jeśli chcesz otrzymać za darmo materiały do nauki niemieckiego, wejdź na stronę zapytaj poliglotę kropka p l i zostaw tam swój mail. Dziękuję. Was wäre das Leben, hätten wir nicht den Mut, etwas zu riskieren? Czymże byłoby życie, gdybyśmy nie mieli odwagi trochę zaryzykować?